Kochani, ten film będzie dość krótki, ponieważ chyba się poddam. Nie wiem, nie czuję tego, co kiedyś. Jakoś tak po prostu czuję, że mimo tego wszystkiego jestem jakby dalej, jakby tak troszeczkę yy, z tyłu. Jakby, jakby mi coś uciekało. Nie wiem. Naprawdę nie chcę tego, ale, ale, ale po prostu nie wiem. Nie wiem po prostu, jak to wszystko ugryźć. Po prostu nie wiem. Po prostu, po prostu nie wiem. No znaczy cieszę się z tych filmów i w ogóle, ale jakoś tak nie wiem, coś, coś po prostu mi ucieka cały czas, no. Mam wrażenie cały czas, że to nie jest to. Mam wrażenie, że cały czas się gubię, że, że to nie jest po prostu to. Po prostu wrażenie, że, ca- że cały czas jest coś nie tak, no. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, po prostu... Po prostu nie wiem, no. Nie wiem, po prostu nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, po prostu... Mam wrażenie cały czas, że jestem po prostu z tyłu. Nie wiem, dobra. Pa, kochani.